Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, w jaki sposób będzie przebiegał cały mój 7-tygodniowy kurs, czego Was będę uczył w danym tygodniu. Więc lecimy. Tydzień pierwszy. Będzie się składał z powitania, opisu kursu, jak studiować kurs, wymagania względem kursu, obawy detailera, mity autodetailingu, kim jest Was instruktor i praca domowa. Pierwszy tydzień to będą takie rzeczy bardziej organizacyjne, takie rozgrzewka jakby. Tydzień drugi jest wprowadzenie w świat autodetailingu. Będzie oczywiście powitanie, czyli opis, co będziemy robić w danym tygodniu. Później jest, czym jest w ogóle autodetailing, jak zacząć w autodetailingu, jak inwestować mądrze, w sprzęt szczególnie, jaki jest mój model biznesowy i oczywiście praca domowa. W tygodniu trzecim zaczniemy już pracę taką, można powiedzieć, fizycznie. Tydzień trzeci, mycie detailingowe nadwozia. Będzie się składać z oczywiście powitania, jak dobrać odpowiednią chemię, jak dobrać akcesoria do mycia, jak zrobić detailing kół i nadkoli, technika mycia wstępnego pianą aktywną, technika mycia na dwa wiadra, osuszanie lakieru i oczywiście praca domowa. W tygodniu czwartym będzie oczyszczanie lakieru. Będzie się składać oczywiście z powitania, doboru odpowiednich akcesoriów i produktów, dekontaminacja lakieru, glinkowanie całego nadwozia oraz szyb, błędy początkującego i praca domowa. Tydzień piąty. Inspekcja lakieru. Oczywiście powitanie, jakie są uszkodzenia, rodzaje uszkodzeń, jak rozpoznać te uszkodzenia, techniki usuwania rys, zmatowień, odprysków, oksydacji. Lekcja piąta. Jak dobrać narzędzia i akcesoria. I oczywiście praca domowa. Tydzień szósty będzie jednym, znaczy nie jednym, tylko będzie największy z całego kursu, bo będzie miał aż 16 lekcji. Normalnie jest około 6-8. Ten tydzień jest dość taki, dużo materiału do opowiedzenia, więc do nauczenia, więc dlatego jest taki długi, tak dużo lekcji. Lekcja pierwsza, powitanie. Będziemy omawiać rodzaje lakieru, rodzaje i dobór maszyn polerskich, rotacje, dual action. Lekcja czwarta, rodzaje i dobór gąbek, padów, zamknięto, otwartokomorowe, o wszystkim sobie powiemy. Rodzaje past polerskich, odpowiednie akcesoria i produkty, mikrofibry i tak dalej. Omówienie zagadnień, wypracowanie pasty, pokażemy każdy etap. Technika oklejania samochodu.
Lekcja dziewiąta. Kombinacja padów i pasm w celu przyspieszenia pracy. Strategia polerowania. Jest coś takiego. Szkolenie polerowania One Step. Szkolenia polerowania dwuetapowego lakieru oraz szyb. Jak rozpoznać błędy po polerowaniu. Co to są hologramy i jak ich uniknąć. Błędy początkującego i praca domowa. W ostatnim tygodniu będzie to zabezpieczenie lakieru i powłoki ochronne. Będą następujące lekcje. Oczywiście powitanie, omówienie powłok ochronnych, wosk, kwarc, ceramika, hybryda. Wszystko mówimy. Jakie ma efekty, jakie mają zastosowanie, kiedy ich użyć i jak je dobierać. Przygotowanie lakieru do zabezpieczenia, aplikacja wosku, aplikacja kwarcu, ceramiki. Lekcja szósta, wykańczanie powierzchni, mycie szyb, serwis powłoki, powłok kwarcowych i ceramicznych, błędy początkującego i oczywiście praca domowa. Będzie jeszcze dodatkowy moduł, który będzie mówił, jak rozpocząć pracę w autodetailingu oraz jak pozyskać pierwszego klienta, żeby na tym zarabiać. Pokażę Wam później jeszcze, jak pozyskać klienta z internetu, czyli z Facebooka, z Instagrama, jak to prowadzić, jak prowadzić portale internetowe, tak? I to chyba było na tyle. W pracach domowych będą rozpiski całe, co masz zrobić. Przykładowo będzie pierwszy tydzień taki, w którym będą rozpiski, będzie mycie detailingowe i będziesz miał listę krok po kroku. Najpierw Cię nauczę i pokażę, jak to zrobić, a później dostaniesz listę, w której będzie wyszczególnione, żebyś nie ominął żadnego etapu. Masz zrobić to, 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 sprawdzasz, taki jakby kontrola jakości. Tylko że będziesz sobie zaznaczał, co zrobiłeś i tak dalej, żeby niczego nie ominąć. Oczyszczanie lakieru też tak będzie, inspekcji też tak będzie, w polerowaniu tym bardziej. Będzie masa wiedzy, masa materiału do przerobienia i do nauki. Co chciałem jeszcze przypomnieć, zamykamy sprzedaż za 3 dni, więc radzę się śpieszyć i nie przepomnieć terminu. Następna edycja będzie pewnie w połowie roku. Nie szybciej niż wrzesień, październik, więc jeśli chcesz w tym sezonie jeszcze nauczyć się autodetailingu i na tym zarabiać, to jak najbardziej ta edycja jest dla Ciebie. Następna edycja będzie za kilka miesięcy, więc możesz nie zdążyć się tego nauczyć. Więc myślę, że do zobaczenia na kursie. Pamiętaj, 3 dni do końca i zamykamy zapisy. Na razie, cześć.